Pan zaparkował na kopercie dla niepełnosprawnych.
Ja właśnik lokalu gastronomicznego i muszę gdzieś rozładować samochód.
No przykro mi.
Gdzie?
No i co z tego?
Gdzie ja muszę rozładować samochód?
No nie wiem, a pan jest właścicielem tego lokalu?
Tak, tak.
To gdzie pan ma dostawy, wyznaczone miejsce na dostawy?
Nie ma, o tym i jest sens.
To czemu pan wynajął lokal w miejscu, w którym nie ma pan miejsca na dostawy?
Bo nie ma parkingu. <laughs> Bardzo dziwne pan pyta.
A czemu? Ale nie, no tak.
No dobra, proszę pan, proszę pan pokaże mnie, gdzie ja muszę tutaj rozładować.
Jak pan myślał, że jak to będzie? A gdzie, a gdzie pan ma dostawy normalnie? Jak przywożą panu towar, to gdzie wjeżdżają?
Oni tak samo albo tutaj stają, albo na przystanku.
No, no to nie wolno tak.
I też nie tam, i tam nie wolno. Ale jak dostawę zrobić?
No, ale to nie wiedział pan, że tak nie wolno? Czy wiedział?
Ja wiem, co nie wolno, ale mnie nie było pięć minut, póki ja rozładował samochód.
No to czemu pan tu staje? No. No a ja bym chciał teraz zaparkować na miejscu dla osób z niepełnosprawnościami i nie mogę przez pięć minut. I muszę szukać dalej. I co teraz?
No dobra, wtedy pan proszę pokaże, gdzie ja muszę rozładować, jak wstać.
Ale to jest pana odpowiedzialność jako przedsiębiorcy, osoby, która wynajęła tu lokal. Rozumie to pan?
Ja rozumiem, co to jest moja odpowiedzialność, ale też to jest odpowiedzialność miasta i za tego, co oni zrobili drogę i nie ma parkingu.
Nie, to pan tu, nie, to pan, to
Ono to jesteś? Jesteś to i to, to inwalidą?
Co?
Czy jesteś inwalidą?
Nie.
No to dowieź samochodzik, bo będziesz na starzy.
już by, i tak będzie, i tak będzie.
Jezu. Jakieś dziwne.
Raz, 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 jedziesz, jedziesz, jedziesz. Jedziesz, jedziesz.
I tak będzie. No wie pan, on przedsiębiorca, no musi jakoś...
Nie, on jest z tego, z pizzy.
Pizzy?
Tak.
No ja zaraz sobie zobaczę, która to pizza. Proszę bardzo, tu jest jakaś pizza. Nie wiem, czy to jest właściciel tego lokalu. Eee, nie będę się upierał, bo nie widziałem. No i pan mówi, że musi zaparkować albo tu, albo na przystanku. Eee, wynajął lokal w miejscu, w którym eee, deweloper chyba nie przewidział miejsca na dostawy w takim razie. Chyba że się mylę, to ktoś mnie poprawi, wyjaśni. Oczywiście, że jest jak dojechać e, od tyłu do tej pizzerii. I zabawne jest to, że jestem tu w zupełnie innym miesiącu. Podjeżdżam na tyły, żeby wam to pokazać, a tu stoi w drodze wewnętrznej, więc legalnie, właśnie ta Alfa. I proszę bardzo, teraz pojedziemy zobaczyć, gdzie tu się wjeżdża na tył tego budynku. Proszę bardzo, szlabaniki. I zaraz będziemy na miejscu.
Jesteśmy na tyłach budynku z pizzerią. Podejrzewam, że można tu zostawić samochód i spokojnie rozładować tą wielką dostawę. No ale to jest jego wolny wybór, że tutaj wynajął ten lokal, chcąc zarobić pewnie, bo to jest dobre miejsce. Bardzo dobre. Chciał zarobić, wynajął lokal, a teraz przerzuca koszty działalności na społeczeństwo.
Może pan przestać?
Co przestać?
Przepraszam, bardzo ciężka choinka, no po prostu nie dałem rady jej przenieść.
Ale co przestać? A dlaczego?
Filmować, no bo pan, pan chce... No bo panu mówię, że bardzo pana proszę, to wyjątkowa sytuacja.
No. Ale co wyjątkowa sytuacja?
Choinkę bardzo ciężką w doniczce musiałem tu wpakować, tu kupiłem.
No ale to trzeba jeździć po chodniku?
No nie trzeba, ale mówię panu, że to jest wyjątkowe.
No ale to wszyscy mają jakieś wyjątkowe sytuacje i muszą jeździć.
Nie, nie wszyscy, ja to tylko raz w roku, po prostu jest Wigilia, no nie zdążę, no. A miałem operację, nie mogę dźwigać, no.
A po chodniku może pan jeździć?
No ja zgadzam się z panem, ma pan rację.
Okej.
To przepraszam.
Proszę.
Absolutnie wyjątkowa sytuacja. Po prostu jest późno, nie zdążyłem kupić choinkę, państwo się zwijają, yy, a ja nie mogę dźwigać. Naprawdę, no jest tam, jest tam.
To trzeba by kogoś poprosić, to na pewno by pomógł. Na przykład ja bym panu pomógł.
No ale nie było pana, no ci panowie nie...
Ale każdy inny też by pomógł. Przecież ludzie rozumieją to, że ktoś nie może dźwigać.
Spieszyłem się, no ci panowie mówią, żeby podjechać, no. Zasugerowałem się, no. Przepraszam, naprawdę.
No proszę.
Także zgadzam się z panem i doceniam pana akcję. Najlepszego.
Nawzajem.
Dużo jest chamstwa, ale ja naprawdę chamem nie jestem.
Okej, dobra.